A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Uprawy marihuany przeniesione na blockchain. Ci, którzy oczywiście korzystają z marihuany rekreacyjnej, myślę, że będą tutaj zadowoleni, bowiem dwudziestego piątego września bieżącego roku blockchainowy startup Aeternity ogłosił, że podjął współpracę z firmą z Uruguay Can. Urugwaj jest tutaj, Urugwaj jest jedynym, może nie już jedynym, ale na pewno pierwszym państwem na świecie, który w stu procentach zalegalizował um, uprawę, handel i oczywiście spożywanie czy delektowanie się marihuaną rekreacyjną, jak również uruchomił na szeroką skalę produkcję marihuany medycznej. W Polsce oczywiście ten rynek coraz bardziej jest luzowany, natomiast jeszcze o rekreacyjnej chyba można zapomnieć, więc co okazuje się, że po co w ogóle są te zmiany? Ta firma chwali się, że po raz pierwszy, czy jako jedyna firma w tym momencie, pierwsza, chce umożliwić śledzenie i rejestr odmian konopi, począwszy od nasion aż po produkt końcowy. No i właśnie w tym celu ma zostać wykorzystany ma zostać wykorzystana technologia blockchain zapewniająca totalne bezpieczeństwo i ma wymusić podniesienie e, oczywiście e, jakości zarówno jednej marihuany, jak i e, drugiej. No i tutaj dowiadujemy się, że od dwa tysiące trzynastego roku Urugwaj stał się pierwszym krajem na świecie, który całkowicie zalegalizował produkcję i sprzedaż konopi indyjskiej. No i tutaj bardzo ciekawy komentarz dyrektora generalnego firmy, która będzie robić to wdrożenie. Możliwość śledzenia źródła i sposobu produkcji marihuany jest korzystna zarówno dla przemysłu konopi, jak i dla przemysłu farmaceutycznego, a także dla jego konsumentów i użytkowników końcowych, którzy powinni czuć się bezpiecznie w związku z produktem, który konsumują. Ten mechanizm idealnie nadaje się do uprawnienia czy usprawnienia procesu produkcji konopi w całym łańcuchu dostaw, potwierdzając bezpieczeństwo konsumentów przy jednoczesnym przestrzeganiu przepisów. No wiadomo, dzisiaj technologia blockchain nie tylko weszła już do, do przemysłu takim, jakim są konopie, ale również widzimy coraz częściej i w transporcie, i w przemyśle spożywczym coraz częściej pojawiają się informacje o tym, że technologia blockchain kontroluje dostawy. Myślę, że sama technologia jest o tyle rewolucyjna, że jest świetna sama w sobie. Natomiast w niektórych na przykład branżach, tak jak na przykład w branży spożywczej, wymusi poprawę jakości, jakości produktów, które spożywamy. O tym nie tak dawno była również mowa w artykule, który Wyjaśniał właśnie wprowadzenie do branży spożywczej technologii blockchain. Technologia się będzie rozwijać, firmy, które będą nad nią pracować również i rozwijać samą tą technologię. Uważam, że wszyscy, którzy będą pracować nad blockchainem, wszystkie projekty czy większość projektów, to dobre, fundamentalne projekty ze względu na sam fakt, że technologia ta będzie wykorzystana praktycznie już, w, będzie wykorzystywana we wszystkim, z czym mamy, że tak powiem, do czynienia, jakość sprawdzania chociażby nawet procesów produkcji, nawet marihuany dla tych, którzy ją bardzo lubią. Będzie też takim dodatkowym atutem. Nie trzeba będzie już palić konopi nasączonym jakimś muchozolem. Więc tutaj, jeśli chodzi o technologię blockchain, jeszcze raz, uprawy marihuany przeniesione na, na technologię blockchain.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?